Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu Radomiak Warta. Teraz z nami jest szkoleniowiec gospodarzy Constantin Gâlcă. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dzień dobry. Bueno, eh, ya sabíamos ante, antes del partido que va a ser difícil después de, del partido de Pogoń, porque hemos tenido un viaje muy largo.
Przed meczem wiedzieliśmy, że to będzie trudny mecz, bo podróż ze Szczecina była bardzo długa.
Yo creo que en el equipo hoy se ha visto eso, porque un poco le ha afectado también el, el viaje de, de ahí, pero bueno, ante todo que jugamos eh, ante un equipo que sabe lo, lo que juega, se cierra muy bien si marca y no te no deja mucho espacio.
Drużyna też to wiedziała, dlatego też oni odczuli to najbardziej, że ta, ta podróż z, ze Szczecina bardzo wpłynęła na postawę drużyny, jeśli chodzi o fizykę. Natomiast wiedzieliśmy, że ta drużyna, którą teraz mieliśmy, czyli Warta, umie grać swoją grę, zamykali nam przestrzenie, starali się robić wszystko, żeby nam w tej grze umiejętnie przeszkadzać.
Creo que los jugadores tienen mucho mérito porque durante la semana he insistido mucho en los rechaces, los centros a segundo palo y bueno, hemos intentado de, de poner balones ahí porque eh, sí que le hemos hecho daño y ahí han recibido goles.
Tak jak uczulałem drużynę w przygotowaniu przed spotkaniem, żebyśmy byli czujni na odbiory, żebyśmy odbierali i żebyśmy starali się robić dobre wrzutki na drugi słupek i to przyniosło skutek, to, że to trenowaliśmy i że staraliśmy się to przez cały ten proces treningowy wdrażać.
Yo creo que por per total merecimos ganar porque aparte de eso hemos tenido el penalti que podíamos ponernos por delante tranquilamente, pero bueno, ese es el fútbol, ha sido marcar en último minuto y con el trabajo y con la confianza de, de los jugadores y hemos podido ganar este partido.
Myślę, że w całości zasłużyliśmy, w pełni zasłużyliśmy na to zwycięstwo. Trzeba powiedzieć, że mieliśmy karnego, ale no niestety nie udało nam się, ale taki to jest sport. A jeśli chodzi o to, że e, chcielibyśmy, e, jeśli chodzi o nas, to pokazaliśmy, że praca i wiara w siebie popłaca i daje efekty.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań. Maciek?
Maciej Łabnowicz, T V P Sport. Dzisiaj po raz pierwszy w pierwszym składzie Luizao, który zastąpił Roberto Alvesa. Co było powodem takiej decyzji i czy ta decyzja oznacza, że Michał Kaput jest jeszcze niżej w tej hierarchii środkowych pomocników?
Luizao empezó por Alves y si eso significa que Kaput está más bajo en la clasificación en esa posición, como los jugadores que ha bajado, como no es eh, mejor que Luizao en su opinión.
Bueno, para mí todos son iguales. Cada uno tiene que demostrar y he leído nada más por lo táctico a Luisao y bueno, y ha hecho muy, muy buen partido. La verdad que ha cerrado mucho los espacios ahí adentro. Entonces no, no hay que mirarlo así. Todos somos útiles en la plantilla y cuando se ofrece la oportunidad tiene que jugar y demostrar.
Wszyscy są u mnie równi, jeśli chodzi o e, przydatność dla drużyny. Jeśli chodzi o to, dlaczego zagrał Luizao w miejsce Caputa, to jest zamiast Caputa, to była kwestia taktyczna, bo chcieliśmy zagrać w takim stylu, który powodował, że Luizao był lepszym e, wyborem. E, u mnie wszyscy są użyteczni w drużynie i będę korzystał z nich. Jeśli taka będzie potrzeba, to każdy jest dla mnie przydatny w drużynie.
Para mí, si juega Rocha o Pedro, o marca Rocha o Pedro, gana el Radom, no gana Lecho, eh, Rocha o Pedro. Y es muy simple eso. Hay que pensar en el equipo y nada más.
Dla mnie nie ma znaczenia, czy bramkę strzeli Leonardo Rocha czy Pedro Henrique. Dla mnie wygrywa drużyna, bo to jest dla mnie najważniejsze. Musimy myśleć w tym, że przede wszystkim jest na pierwszym miejscu drużyna. Niezależnie kto trafi do siatki, kto będzie grał, to najważniejsze jest, najważniejsza jest drużyna. I wszyscy w Radomiu musimy to wiedzieć, że w drużynie każdy jest równy.
E, Drugie pytanie dotyczy tego rzutu karnego, który na szczęście nie miał wpływu na wynik, bo, bo Radomiak i tak wygrał. Ale z ciekawości chciałem zapytać, czy, czy to było tak, że Pedro był wyznaczony do karnego, czy piłkarze ustalali to między sobą i, i strzelał ten, który, który lepiej czuł się na siłach?
Con el penalti, ¿quién decidió? Si era decidido antes que lo va a marcar Pedro Henrique o que lo eligen los jugadores en el campo? ¿Quién marca?
Estaban, estaban los dos, Wolski y Pedro.
Było dwóch.
Antes de, de- del partido ya, ya se saben quién tira los penales, las faltas y todo.
Przed meczem jest znane, kto strzela rzuty, kto wykonuje rzuty wolne, kto strzela rzuty karne i tymi dwoma wykonawcami, tak jak trener powiedział, byli wyznaczeni Pedro Henrique i Rafał Wolski.
Bartek?
Dzień dobry, panie trenerze. Gratuluję zwycięstwa. Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia kropka com. Panie trenerze, chciałem zapytać, jak pan ocenia dzisiaj mm, poziom sędziowania, bo wydawało się, że mm, sędzia trochę wprowadzał takiej nerwowej atmosfery. Zresztą pan też dostał żółtą kartkę i jakby też pan mógł powiedzieć, co tam się wydarzyło.
Sobre el arbitraje, el arbitraje que el árbitro puso los nervios y por cuál motivo usted recibió la tarjeta amarilla.
No, yo, bueno, solamente que me ha dicho que he levantado los brazos, le he dicho que ayude a su compañero, que ha sido falta y de hecho ha sido penalti. Y entonces, pues bueno, si no se puede hablar porque le, le hablé bien, no creo que le he insultado en ningún momento y entonces, pues bueno, ha llamado rápido porque se puso nervioso al central y me sacó amarilla, pero bueno.
Cada uno reacciona como tiene que reaccionar en su momento, pero yo no, no le he dicho nada malo.
Podniosłem ręce i powiedziałem do jego asystenta, żeby mu podpowiedział, że według mnie tam jest, tam jest faul. I chodziło o to, że sędzia powiedział, że dostałem żółtą kartkę za podniesienie rąk. Ja uważam, że mu nie ubliżyłem. I jeśli chodzi o to, to każdy reaguje tak, jak ma w swoim zwyczaju. Ja reaguję w taki sposób, ale nie ubliżyłem mu, nie robiłem nic złego i dlatego dostałem właśnie, że podniosłem ręce i że podobno krzyczałem w jego stronę.
Kacper?
Dzień dobry trenerze, Kasper Czerwonka, Radom Sport kropka p l. Czy wiadomo już coś więcej na temat stanu zdrowia Roberta Alvesa? Czy będzie gotowy na kolejne spotkanie?
Sobre el estado físico de Roberto Alves, si se sabe si va a poder jugar el próximo partido.
No sabemos todavía. La semana que viene, mañana, pasado mañana, ya veremos martes, creo que vamos a ver qué tiene.
Jeszcze tego nie wiemy. Może jutro, może pojutrze, może we wtorek to będziemy wiedzieć, czy jest w stanie e, grać, czy będzie w stanie grać.
Leandro Rossi wrócił dzisiaj do kadry meczowej. Czy jest już w na tyle dobrej dyspozycji, że możemy się go spodziewać także w następnych spotkaniach już jako zawodnik, który może wejść na boisko?
Sobre Leandro Rossi. Leandro Rossi volvió en la plantilla del partido y si eso nos puede decir que va a jugar los próximos partidos, si puede jugar.
Ya. Eh, todos tienen opción de jugar. Eh, la liga es muy larga. Eh, va a intervenir muchas cosas. Todos in- son importantes y ellos tienen que estar pre- preparados para cuando tenga la opción de jugar. Y nada más.
Liga jest długa, każdy ma możliwość gry. To oni muszą być przygotowani do tego, żeby grać. No i to oni, to oni muszą wiedzieć, że w każdym momencie mogą być potrzebni do gry. Liga jest długa i dlatego każdy musi być przygotowany na swój moment, że przyjdzie taka chwila i taki moment, że będzie mógł zagrać.
Rafał Wolski grał dzisiaj dosyć wysoko, a często do obrony gdzieś z boku cofał się Luis Machado. Czy to był pomysł na to, aby zatrzymać te szybkie wahadła Warty Poznań?
Wolski jugaba más arriba i drugi gracz?
I Luis Machado cofał się
Machado.
I Luis Machado se retrocedió.
często do obrony.
Si eso era la planificación para el partido, que juegan así.
Bueno, ellos nos han cambiado la presión de, de tres o con, como queráis, con cinco, han construido con cinco o con cuatro, y entonces la presión tenía que salir Pedro o Wolski y los eh, extremos tenía que se- eh, cerrar el half space.
Oni zmienili nam ustawienie, więc było trzech zawodników z tyłu i pięciu do kreacji gry i dlatego presja musiała być, wynikać od Pedro Henrique albo od Rafała Wolskiego i w ten sposób jakby to był taktyczny zabieg, żeby tak to się odbywało.
Dziękuję.
Szymon?
Panie trenerze, Szymon Janczyk, Weszło kropka com. Chciałem zapytać w ogóle, co się stało Roberto Alvesowi, co to jest za uraz, który mu dolega, i też o stan zdrowia Christosa Donisa, bo on drugi raz w drugim meczu z rzędu opuszcza boisko z jakimś drobnym urazem. Co jest temu zawodnikowi, co tam się dzieje?
Primero, ¿qué pasó con Roberto Alves? Si se sabe eh, qué es la lesión, cuál es la lesión. Y la otra cosa es sobre Donis, que eh, un partido más eh, sale con una lesión, con un problema físico. ¿Y qué, qué pasa con él?
Bueno, tanto Alves como Donis han tenido problemas y bueno, después de poco, como he dicho, eh, Alves se ha cargado en el aductor, pero no sé, no soy médico, no puedo dar diagnósticos. Cuando lo, lo tengamos lo vamos a decir. Y igual que Donis, ha tenido problemas y ahora se ha cargado mucho mu- eh, en, en el anterior derecho o no sé, pero está, está ahí eh, por, por nada más que se ha cargado y no podía sprintar en el campo y hemos preferido cambiarlo.
Po Pogoni Roberto Alves doznał przeciążenia w przywodzicielu i to był powód, dla którego on nie mógł wystąpić. A co do Christosa Donisa, to jest po prostu przeciążenie również po meczu. Nie jestem lekarzem, więc nie potrafię tego dokładnie sprecyzować, ale wiem, że jeżeli się przeciążył, to jest to przeciążenie, które wynika właśnie z tego, co mówiłem o tym ciężkim powrocie po Pogoni. Więc to też może być przyczyna, ale to na tę chwilę to są przeciążenia, tak jak Roberto Alves, ten przywodziciel, tak jak mięśnie głębokie w przypadku Christosa Donisa.
A co się w ogóle stało po tej pogoni? Dlaczego ten powrót był tak długi? Bo trener o tym mówi, ale nie wiem, czy tam się wydarzyło coś szczególnego, czy po prostu tak długo się ze Szczecina do Radomia jedzie.
I qué pasó en la, en la vuelta de Pogoń? ¿Qué pasó en la, el viaje de vuelta?
No, él se, no, no hay que esconder, se desmayó. Se desmayó porque, bueno, no estaba, no estaba bien, ha tenido problemas medicales antes y, bueno, ha tomado cosas y con el calor, después del esfuerzo y todo. Y eso, no hay ni- ningún secreto en eso.
Nie ma tu żadnego sekretu, nie trzeba nic, nie trzeba nic ukrywać. Po prostu Donis zemdlał w trakcie powrotu z meczu z Pogonią i to był powód, że brał jakieś leki, bo był w pewnym sensie miał jakąś dolegliwość, natomiast brał leki w wyniku tego, że było ciepło, było to zmęczenie, było przemęczenie, bo to był bardzo taki absorbujący mecz. No i dlatego właśnie zemdlał i to był ten powód. Nie ma co ukrywać, taka jest, taki jest powód. I sobre el viaje, porque usted él dijo que usted dice sobre la vuelta de Pogoń como eh, una cosa que la vuelta era.
Bueno, para mí, en mi opinión, no sé, para jugar, para un viaje tan largo de veinte horas que vengas, en, no sé, es mucho. Para mí es mucho. Y para recuperar el equipo y eso, pues tienes muchas cosas que, que tener y, y es, es complicado.
To
No sé, pues igual otra gente lo ve de otra manera, pero para mí es mucho ir en autocar tantos, tantas horas.
jeśli chodzi o to, że pyta się o Pogoń, dlaczego tak trener wraca do tej Pogoni, dla trenera dwanaście godzin jazdy, powrotu, to jest dużo i to jest kwestia, w której ciężko jest odbudować, bo no, dwanaście godzin to dla trenera jest dużo. Trener nie wie, jak to jest, czy ktoś to bierze jako krótko, jako długo, dla trenera to jest długo i to jest ten powód, że była długa podróż, wyczerpująca i dlatego ciężko jest potem odbudować, no bo trzeba ten czas zainwestować w e, odnowę.
Y no lo digo por mí, lo digo por jugadores,
I nie mówię tego przez mój pryzmat, tylko bo muszą cały czas, mm, muszą się angażować na całej rozciągłości i na maksymalnych obciążeniach, na maksymalnym, na, na pełen gaz, tak można powiedzieć.
porque tienen que jugar y rendir al máximo nivel.
I dlatego właśnie to trener nie mówi w swojej opinii, że to dla niego było, tylko dla zawodników. Jeśli jest dwanaście godzin, to jest to bardzo obciążający wyjazd.
Szymon, ostatnie pytanie.
Panie trenerze, w kadrze meczowej nie ma drugiego młodzieżowca obecnie. Radomiak musi gonić te minuty. Który z młodych piłkarzy jest obecnie najbliżej szansy w pierwszym zespole i kiedy możemy się spodziewać jakiegoś występu na boisku?
En la plantilla del equipo para los partidos no hay segundo joven. ¿Y cuál de los jóvenes es más cerca entrar en la plantilla del partido? ¿Quién es más cerca de los jóvenes?
Albi, de momento Albi es primero, segundo y tercero.
W tym momencie Albert jest...
¿Qué voy a decir? No puedo decir otra cosa. Si la gente piensa otra cosa, pues nos equivocamos.
Nie mogę powiedzieć niczego innego, jak to, że Albi, czyli Albert Posiadała, jest pierwszym, drugim i trzecim młodzieżowcem na tę chwilę.
No, no quiero despreciar a Cristian, a Snopczyński, eh, pero ahí tenemos las posiciones muy bien cubiertas.
Nie chcę deprecjonować i nie będę tego robił względem Krystiana Okoniewskiego i Jakuba Snopczyńskiego, ale jeśli mamy wszystkie pozycje tak pokryte, że w tej sytuacji widzę to tak, w taki sposób, że pierwszym, drugim i trzecim młodzieżowcem na tę chwilę w kadrze jest Albert Posiadała.
Krystian Bąko, yy, Krzysztof Bąkowski.
¿Mm?
I Krzysztof Bąkowski?
Bąkowski.
Si.
Czwartym?
El cuarto.
De momento, ya te he dicho, es, tiene que luchar. Ya hablé con Bąkowski y le he dicho que tiene que trabajar más, mejorar en cosas, porque la pretemporada se ha visto y no, no solamente él, todo el mundo. Entonces todos los porteros han, han hecho fallos. Y entonces pues, hay que trabajar más y coger la confianza otra vez.
Tak jak powiedziałem w kontekście Bąkowskiego, każdy widział mecze przedsezonowe. Powiedziałem mu, że musi bardziej pracować, musi bardziej się wysilać, bo każdy popełnia błędy, ale musi starać się wrócić silniejszy, musi się odbudować na każdym poziomie.
Y otra vez, no es falta de respeto, pero eh, digo los hechos porque tiene que trabajar mucho más y para volver y ayudar al equipo. Todos tienen la puerta abierta.
Każdy ma drzwi otwarte, musi pracować więcej, żeby wrócić, by pomóc drużynie. To nie jest tak, że chcę go deprecjonować, że chcę mu, że chcę mieć do niego jakiś brak szacunku, tylko po prostu to jest normalna, konkretna odpowiedź na takie pytanie.
I naprawdę ostatnie pytanie raz trzy.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Dzisiaj Leonardo Rocha został bohaterem spotkania, jednak zagrał tylko dziesięć minut. Czy można spodziewać się, że w kolejnych meczach dostanie więcej szans do gry?
Leonardo Rocha se convirtió en un héroe del partido, pero jugó solo diez minutos y sí podemos ver que va a jugar más en los partidos próximos.
Bueno, con, el- con la actitud, con él también he hablado durante la semana y con la actitud que ha tenido y además que nos ayudó con el gol que ha marcado, hemos ganado el partido. Pues, tiene mucho más opciones de jugar, más.
W tygodniu również z nim rozmawiałem i to jego nastawienie spowodowało, że trafił do siatki, dał nam zwycięstwo i to na pewno pomoże mu w tym, żeby grać więcej.
Dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji. Thank you, coach.
Dziękuję.